Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej poświęconej bardzo ważnej kwestii, mianowicie dzisiaj będziemy składali do Laski Marszałkowskiej dwa niezwykle ważne projekty ustaw dotyczące spółdzielczości, projekty, której autorstwa jest pani poseł Lidia Staroń i prosiłbym panią poseł o przedstawienie głównych założeń dotyczących tych ustaw.
Dziękuję bardzo, witam Państwa bardzo serdecznie. Ja powiem króciutko i tak w dużym stopniu ogólności. To są dwa projekty. Jeden to jest projekt zastępujący dzisiejsze prawo spółdzielcze, ustawa o spółdzielniach. Drugi projekt to jest ustawa o spółdzielniach mieszkaniowych. Projekty tak naprawdę dotyczą bardzo dużej grupy ludzi, bo to jest kilkanaście milionów mieszkańców, którzy mieszkają w spółdzielniach, jeżeli chodzi o ustawę o spółdzielniach mieszkaniowych, i jeszcze więcej łącznie ludzi, których dotyczy ustawa o spółdzielniach, czyli dzisiejsze prawo spółdzielcze. Co też zmieniają te projekty? To są nowe ustawy. Po orzeczeniach Trybunału Konstytucyjnego, po wielokrotnych zmianach przepisy są niejasne, niespójne. Wiele z tych przepisów jeszcze niestety nosi znamiona niekonstytucyjności. Wobec powyższego pierwszy projekt, który mówi o ogólnych prawach spółdzielców, wszystkich spółdzielców w Polsce, jest to projekt, który tak naprawdę nadaje prawa spółdzielcom, wszystkim spółdzielcom, wprowadza realną kontrolę, wprowadza przepisy antykonkurencyjne, przepisy antykorupcyjne i w końcu powoduje, że ludzie rzeczywiście, czyli członkowie spółdzielni, będą mieli prawa. Drugi projekt jest to ustawa o spółdzielniach mieszkaniowych. Projekt, który powiedziałam, dotyczy olbrzymiej rzeszy ludzi, spowoduje przede wszystkim, i to ma na celu, aby ludzie w spółdzielniach mieszkaniowych raz odzyskali swoje prawa, ale przede wszystkim, żeby płacili mniej. Dzisiaj oni praktycznie są wielu praw pozbawieni, nie mają, pomimo że prawo im pozwala na dostęp do dokumentów, to realnie do nich dostępu nie mają. Są cztery fundamentalne zmiany, to są zmiany rzeczywiście bardzo istotne. Pierwsza ułatwia tak zwane uwłaszczenia, czyli przekształcenia w spółdzielni, ustanowienie odrębnej własności. Druga zmiana porządkuje wszystkie sprawy gruntowe. One są do dzisiaj nieuporządkowane. Trzecia bardzo istotna zmiana, czyli związuje, w ślad za orzeczeniem Trybunału, związuje członkostwo z prawem do lokalu, czyli jesteś posiadaczem lokalu, jesteś członkiem spółdzielni. I kolejna też niezwykle istotna zmiana to są prawa członków spółdzielni, czyli odzyskanie wszelkich praw i realnej kontroli w spółdzielniach mieszkaniowych. Kontroli niezależnej, kontroli, gdzie lustratorem już nie będzie prezes spółdzielni, gdzie rzeczywiście ludzie będą mieli realny wpływ i prawo wyboru.
Czy chcą być w tej spółdzielni, czy nie, bo praktycznie dzisiaj takiego prawa nie mają. Jeżeli nie są w spółdzielni, to wówczas są pozbawieni wszelkich praw, czyli prawa bycia wybranym, wglądu do dokumentów i nawet dowiedzenia się, za co ile płacą. W konsekwencji te projekty mają doprowadzić, szczególnie ten drugi, tak jak powiedziałam, do tego, że powinny zdecydowanie spaść opłaty w spółdzielniach i ludzie odzyskają swoje prawa i przede wszystkim będą mieli wpływ na majątek swój, ale także odzyskają prawo do majątku spółdzielni.